Hej, miłośnicy nowych technologii! Wyobraźcie sobie, praca tylko 2 dni w tygodniu, a reszta czasu dla was, na hobby, rodzinę albo po prostu na błogi relaks. Brzmi jak marzenie, prawda? Dzięki sztucznej inteligencji i automatyzacji to może już wkrótce stać się rzeczywistością. Dziś zanurzymy się w temat, jak technologia zmienia rynek pracy i dlaczego rewolucja już się rozpoczęła. No dobrze, ale czym właściwie jest ten skrócony tydzień pracy? Firmy na całym świecie testują już czterodniowy tydzień pracy i to z pełnym wynagrodzeniem. Badania pokazują, że pracownicy są wtedy bardziej produktywni, mniej zestresowani i, co tu dużo mówić, szczęśliwsi. Ale czy dalibyśmy radę pracować tylko 2 dni? Klucz leży w technologiach, które wyręczają nas w rutynowych zadaniach, dając nam więcej przestrzeni na kreatywność. Pogadajmy teraz o technologiach, które za tym wszystkim stoją. Sztuczna inteligencja analizuje dane w mgnieniu oka o wiele szybciej niż człowiek, a roboty biorą na siebie te najbardziej nużące, powtarzalne zadania. Weźmy na przykład takiego Microsofta. Tam AI optymalizuje procesy, co realnie skraca czas pracy. Automatyzacja w fabrykach, w logistyce to wszystko sprawia, że ludzie mogą wreszcie skupić się na bardziej kreatywnych i wymagających myślenia zadaniach. A jakieś konkretne przykłady? Proszę bardzo. W Nowej Zelandii firma Perpetual Guardian wprowadziła czterodniowy tydzień pracy i, uwaga, zaobserwowała 20% wzrost produktywności. Rząd Hiszpanii testuje podobne rozwiązania, a takie firmy jak amerykański Kickstarter już dawno są na tak. To wszystko pokazuje, że krótszy tydzień pracy to nie jakaś tam fanaberia czy chwilowa moda, ale konkretna, realna zmiana. Oczywiście nie wszystko jest takie różowe i są też wyzwania. Nie każda branża, nie każdy zawód może z dnia na dzień przejść na taki model. Weźmy na przykład służbę zdrowia czy transport. Tam przecież ludzie muszą być na posterunku non-stop. Ale technologia nie stoi w miejscu. Kto wie, może z czasem i dla tych sektorów znajdą się jakieś sprytne rozwiązania. No i kluczowa jest też nasza mentalność. Czy jako społeczeństwo zaakceptujemy takie bądź co bądź rewolucyjne podejście do pracy? Rewolucja w pracy dzieje się tu i teraz, na naszych oczach. Kto wie, może już za kilka lat faktycznie będziemy pracować tylko 2 dni w tygodniu. Jeśli tak jak my fascynujecie się technologią, która odmienia nasze życie, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Cosmic Innovations i kliknijcie ten dzwoneczek, żeby nic was nie ominęło. Trzymajcie się i do następnego.